Znajdujemy się w laboratorium Katedry Techniki Cieplnej i Chłodnictwa, w której realizowane są zajęcia dla kierunku energetyka w obszarze odnawialnych źródeł energii, w obszarze zajęć związanych z mechaniką płynów i w obszarze zajęć związanych z termodynamiką.
I 157 watów na metr kwadrat. Dobra, to lecimy do tego.
Każdy ze studentów musi wykonać ćwiczenia laboratoryjne, dzięki którym po skończeniu tych studiów ma wiedzę i umiejętności, myślę, że w bardzo dobrym wydaniu i w dobrej jakości, co przekłada się na zainteresowanie szczególnie na naszym koszalińskim rynku pracodawców.
Jestem zadowolony, że pracodawcy wykazują zainteresowanie naszym kierunkiem.
Zatrudniamy studentów na ostatnim roku na przykład studiów, którzy już u nas mogą pracować i jeszcze kontynuować naukę, kontynuować studia.
Teraz jesteśmy właśnie, mamy rozmowę z firmą, która się zajmuje wentylacją i klimatyzacją.
Wszystkie te fabryki są wyposażone w nowoczesne linie technologiczne i posiadają swoje laboratoria, gdzie prowadzone są badania i są rozwinięte działy wdrożeń i rozwoju. Swegon posiada certyfikaty ISO 9001 i 14001.
Chcemy studentom zaproponować praktyki w sezonie letnim u nas we firmie, gdzie będą mogli zapoznać się z tym procesem tworzenia instalacji chłodniczych.
Przede wszystkim studenci mają możliwość zapoznania się z funkcjonowaniem takich urządzeń, które w dzisiejszych czasach wydają się być bardzo atrakcyjne na rynku, którym wykorzystuje się odnawialne źródła energii, to znaczy urządzenia, które funkcjonują w obszarze fotowoltaiki, urządzenia, które funkcjonują w obszarze energetyki solarnej cieplnej, czyli kolektorów słonecznych, a także urządzenia związane z energetyką wiatrową.
Na tym stanowisku laboratoryjnym mierzymy prędkość przed i za turbiną, spisujemy też napięcie, prąd, żeby wyznaczyć różne siły, siły hamujące, siły napędzające turbiny i oczywiście żeby określić moc turbiny ostatecznie.
Kształcimy tu studentów w zakresie zarówno odnawialnych źródeł energii, czyli tego tematu najbardziej na czasie i takiego najbardziej nowoczesnego, jak również konwencjonalnych technologii, czyli energetyki nieodnawialnej, energetyki konwencjonalnej, spalania kotłów, wentylacji, klimatyzacji, a także chłodnictwa.
Jest mechanika techniczna, mamy rysunek techniczny, wszystkie przedmioty inżynierskie. Oprócz tego jeszcze mamy specjalności trzy, mamy chłodnictwo, mamy elektroenergetykę, mamy odnawialne źródła energii.
Na specjalności technika cieplna, chłodnictwo i klimatyzacja uczymy się projektować jakieś obiegi chłodnicze, obiegi wentylacyjne, uczymy się o kotłach, jak zbilansować kocioł.
Kierunek energetyka jest nowym kierunkiem studiów na Wydziale Mechanicznym Politechniki Koszalińskiej. Istnieje od 4 lat, czyli obecnie kształcimy 4 roczniki studentów na studiach inżynierskich. Od tego roku zaczynamy rekrutację na studia magisterskie drugiego stopnia. Na drugim stopniu będziemy kształcić też studentów w zakresie agroenergetyki, to znaczy uzyskiwania energii z utylizacji odpadów, z biomasy, przekształcania tej biomasy, tworzenia biopaliw zarówno ciekłych, jak i gazowych oraz stałych.
Energetyka jest bardzo atrakcyjnym kierunkiem, umożliwiającym młodym ludziom po skończeniu tych studiów znalezienie pracy, myślę, że znacznie łatwiej aniżeli po wielu innych kierunkach, które w tej chwili nie tylko na naszej uczelni, ale na wielu innych uczelniach są realizowane.
Mogą pomagać siebie. No tak, mogą przeznaczyć na pewną działalność stypendia, cokolwiek.